Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Karolina Brzuchalska i jestem właścicielką marki Pretty Well Done. Na co dzień pracuję jako wirtualny office manager, project manager, mentor wirtualnych asystentek. Jestem też autorką książki Rzuciłam pracę i co dalej? Współautorką książki, drugiego tomu książki Doskonale Niedoskonali. No i w zasadzie wszystko, co najbardziej potrzebne, znajdziesz na mojej stronie www.prettywelldone.pl. Dzisiaj natomiast chciałabym Ci powiedzieć kilka słów o tym, co to będzie za książka, czym będzie ta druga książka, drugi tom, druga część Rzuciłam pracę i co dalej. I w momencie, kiedy nagrywam to wideo, uwierz mi, z ręką na sercu, przyznaję, książka jest napisana, natomiast nadal nie ma tytułu. Jeżeli tytuł się pojawi, no to oczywiście otrzymasz informację na ten temat. Natomiast dziś powiem Ci, co w niej będzie. Książka jest kontynuacją. Kontynuacją w takim sensie, że znajdziesz w niej kolejne etapy rozwoju przedsiębiorcy. W pierwszej części, czyli Wrzuciłam pracę i co dalej, pokazywałam Ci, jak przejść z etatu na własną działalność, jak zacząć być przedsiębiorcą, jak stać się tym freelancerem i w ogóle jak działać z domu, jak wygląda praca z domu, jak się odnaleźć w tej nowej, najczęściej dla nas rzeczywistości. Druga część natomiast będzie oczywiście kontynuacją przygód Katarzyny. Jeżeli czytałaś bądź czytałeś pierwszą część, to wiesz, o kim mówię. Jeśli nie, ta pierwsza część ciągle jest do kupienia w moim sklepie. Zachęcam Cię serdecznie do tego. I kontynuacja jest, tak jak wspomniałam, kontynuacją przygód Katarzyny, więc dowiemy się, jak dochodzi do naturalnego rozwoju przedsiębiorcy. Co się dzieje, kiedy przedsiębiorca inwestuje w swój rozwój, uczy się, chce skalować swój biznes. I jak to zrobić, żeby skalować ten biznes mądrze? Bo czy jesteśmy w stanie zrobić to samodzielnie? Z mojego punktu widzenia kompletnie nie. I o tym właśnie jest ta książka, o budowaniu zdalnych zespołów, o zatrudnianiu swojej prawej ręki, ale zatrudnianiu też podwykonawców, zatrudnianiu freelancerów, innych freelancerów, zatrudnianiu osób do swojego zespołu, o nauce delegowania, o tym, jak to zrobić, żeby wypuścić tę kontrolę z ręki. Bo bardzo często jest tak, że my jako przedsiębiorcy chcemy trzymać wszystko w łapie. Po prostu. Jeżeli zakładamy własną działalność, najczęściej wszystko robimy sami. No a skoro robimy wszystko sami, to jesteśmy przekonani, że tylko my potrafimy to zrobić najlepiej. Jesteśmy przekonani o tym, że nikt tak jak my nie poradzi sobie z pewnymi zadaniami, co jest ogromną bzdurą.
Ale zanim ja doszłam do tego, że jest to bzdura i że są osoby, które naprawdę wymiatają w swoim fachu i że świetną, naprawdę świetną inicjatywą jest delegowanie zadań we własnej działalności, ja robiłam wszystko. Od księgowości poprzez programowanie, stawianie stron, pisanie książek, pisanie tekstów, wszystko, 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 co jest związane z przedsiębiorczością, ogarniałam sama. I przyznaję szczerze, bez bicia, to było do zajechania. Do zajechania, naprawdę. Ja nie miałam czasu wolnego, nie miałam wolnych popołudni, nie miałam wolnych weekendów. Dopiero w momencie, kiedy zdecydowałam się podjąć współpracę aktualnie pracuję z trzema dziewczynami, więc z trzema wspaniałymi naprawdę dziewczynami, które ogarniają te wszystkie tematy za mnie. I jedna pomaga mi w moim biznesie, inne pozostałe dwie pomagają mi przy biznesach moich klientów. No to dopiero wtedy odżyłam i zaczęłam się rozwijać. Dopiero wtedy postanowiłam, że napiszę drugą książkę, żeby pokazać Ci, że ta droga, którą my jako przedsiębiorcy przechodzimy tak naturalnie, automatycznie, że ona również jest dla nas trudna. I w tej książce pokażę Ci, jak delegować zadania, jak zbudować zdalny zespół, jak skalować swój biznes, żeby zacząć zarabiać naprawdę dobre pieniądze i nie narobić się przy tym za dużo. O tym będzie druga część. Natomiast jeżeli chcesz posłuchać trochę o wirtualnej asyście, o pracy zdalnej, o freelancie, to zachęcam Cię serdecznie również do słuchania mojego podcastu, Co we freelancie piszczy, do zaglądania na bloga, a nade wszystko do udziału w mojej grupie Blaski i Cienie Wirtualnej Asysty. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, oczywiście wpadaj na stronę, klikaj w kontakt, odpowiedz na tego maila i pisz. Pozdrawiam Cię serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done.